Montaż kompaktowej odwróconej osmozy Ecoperla Rocket krok po kroku. W zestawie znajdziesz wszystkie materiały montażowe, czyli wężyki, trójnik, kranik z zestawem podłączeniowym i obejmę do kanalizacji. Montujemy kranik do wody filtrowanej w odpowiednim miejscu przy zlewozmywaku. Następnie przechodzimy do montażu trójnika na ujęciu zimnej wody. Przygotowujemy miejsce na odrzut do kanalizacji. W tym celu należy wywiercić otwór w rurze kanalizacyjnej, zamocować obejmę do kanalizacji wraz z dołączoną uszczelką. Do systemu Ecoperla Rocket podłączamy wężyk do kanalizacji wraz ze specjalnym kolankiem służącym jako restryktor przepływu. Restryktor ogranicza odrzut do kanalizacji, dzięki czemu wynosi on tylko pół litra na jeden litr czystej wody. Podłączamy wężyk wody filtrowanej jedna czwarta cala oraz wężyk wody zasilającej trzy ósme cala. Wsuwamy system odwróconej osmozy do szafki pod zlewem i podłączamy wężyki do otworu w rurze kanalizacyjnej oraz do wody zasilającej. Przechodzimy do montażu wkładu mineralizującego Ecoperla Elixir. Elixir odpowiada za mineralizację wody oraz podniesienie jej odczynu pH. Pomocne będą uchwyty, które można przytwierdzić do ścianki szafki. Wpinamy wężyk wody filtrowanej do wkładu Elixir i następnie do kranika. Przechodzimy do uruchomienia i płukania filtra. Przed płukaniem wkładów w systemie Ecoperla Rocket należy wyjąć kolanko, czyli restryktor przepływu z wężyka do kanalizacji, aby wkłady odpowiednio się przepłukały. Podłączamy zasilacz do kontaktu i do filtra w odpowiednim miejscu. Odkręcamy kranik wody filtrowanej i czekamy trzydzieści minut, aby wkłady odpowiednio się przepłukały. Ecoperla Rocket jest wyposażony w system, który zatrzymuje pracę filtra po trzydziestu minutach nieprzerwanej pracy, więc po skończonym płukaniu wkładów filtr sam się zatrzyma. Odłączamy system od zasilania, aby go zresetować i ponownie wpinamy restryktor przepływu do wężyka do kanalizacji. Podłączamy system do zasilania. Zwróć uwagę, aby zasilacz nie leżał na dnie szafki. Najlepiej położyć go na filtrze lub przytwierdzić do ścianki szafki. A teraz już tylko cieszymy się czystą wodą.